A to jest komplet jedzenia. Mamy po kolei podwójna owsianka na śniadanie. Dużo energii, łatwo się przyswaja i nie zalega w żołądku podczas marszu. Na drugie śniadanie jest musli z mlekiem. Na obiad. Na obiad jest kostka rosołowa, którą rozpuszczamy w wodzie. Później dodajemy do tego kaszę, tak zwany kuskus z suszonymi warzywami. Na kolację płatki ryżowe z rodzynkami, dżemem i też wszystko robione na mleku granulowanym. To jest większość rzeczy, które będę ze sobą zabierał w góry. Przyjrzyjmy się im po kolei. Od lewej śpiwór. No, obowiązkowe wyposażenie, zresztą w schroniskach zawsze jest taniej ze własnym śpiworem. Kijki trekkingowe bardzo się przydają przy podchodzeniu pod górę, szczególnie w czasie śniegu. Latarka, akurat w tym przypadku czołówka, jeżeli trzeba by było w nocy schodzić z gór. Folia N R C, obowiązkowe wyposażenie w górach. Oprócz tego apteczka wodoszczelna, komplet plastrów na odciski, gaza i rękawiczki jednorazowe, scyzoryk, zapalniczka żarowa, mocny wiatr w górach nie będzie gasił, yy, kuchenka i kartusz mały, akurat na trzy dni, łyżko-widelec, zapałki w wodoszczelnym opakowaniu, proszę bardzo, gwizdek do wzywania pomocy, gary, w tym będziemy gotować. To są tak zwane stuptuty ochraniacze, żeby śnieg nie wpadał do butów. I taka chustka, buf inaczej, może robić za szalik, za czapkę. Bardzo uniwersalna rzecz. Inna sprawa to jedzenie, które musi spełniać kilka podstawowych. Mamy Drugi luty i moją wyprawę w Bieszczady możemy uznać za rozpoczętą. Właśnie siedzę w pociągu jeszcze na dworcu w Łukowie, ale już za trzy minuty ruszę do Krakowa Głównego. W Krakowie Głównym przesiądę się do Sanoka. Z Sanoka P K S-em śmignę do Ustrzyk Górnych, gdzie rozpocznę właściwą wyprawę po Bieszczadach. No i jesteśmy na dworcu głównym w Krakowie. Godzina dwudziesta trzecia. Czeka mnie trzy godziny czekania na yy, pociąg do Sanoka. Bilet wyszedł trochę drożej. W pociągu trochę się przespałem. Nie jest źle. Ale czekam już na te góry. Świeży może nie jestem. Ale tylko dojedźmy do Ustrzyk Górnych.
Tell me what they've done and speak the words I wanna hear to make my demons run. The door is locked now, but it's open if you're true. If you can understand the me, then I can understand the you.
Jest godzina druga dwadzieścia. Siedzę już w pociągu do Sanoka. Ostatnie sześć godzin jazdy pociągiem i jestem w Bieszczadach. Dzień dobry. Jesteśmy w pociągu, który jedzie do Sanoka. Zostało jeszcze jakieś dwie godziny jazdy. No, że nie spałem już całą noc i tak przysypiałem trochę w pociągu, to postanowiłem zrobić sobie kawę. Pierwszy raz w życiu kawę w swoim życiu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem już po śniadaniu. Kawa była okropna. Gdyby nie to, że potrzebuję kofeiny, to i tak końcówkę wylałem przed wodą, bo już nie mogłem, na żygi mnie zbierało. Nigdy dobrowolnie nie będę pił jakichś piw, chociaż przyznaję, że mam tą kartę galarety nawet.
Or are you unforgiven too?
Come lay beside me. This won't hurt, I swear. She loves me not, she loves me still. But she'll never love again. She lay beside me, but she'll be there when I'm gone, like hot scarring darker steel. Yes, she'll be there when I'm gone. Yes, she'll be there when I'm gone. Then she'll
Jesteśmy w drodze na Szeroki Wierch, ale strasznie mi się chciało żreć. Postanowiłem zjeść sobie musli z kakao.
Pamiętam dobrze ideał swój.
Będzie pyszne.
Marzeniami żyłem jak król. Siódma rano to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, uczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie.
Jesteśmy na Szerokim Wierchu. Jak widać, warunki są okropne. Wszędzie mgła. Wieje jak cholera. I teraz trzeba podjąć decyzję, czy będziemy iść dalej na Czarnicę i uciec do własnego, czy czy wrócimy się i pójdziemy dłuższą drogą, ale przyjemniejszą.
Tylko nocą do rana
No, nieciekawie, trzeba szybko uciekać.
to już minęło. Ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą, nie, o nie, nie. Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat.
Mój mały, intymny, a muzyczny świat. Gdy tak wspominam ten miniony czas, wiem dobrze, że to nie poszło w las. Dużo bym dał, by przeżyć to znów.
Jestem właśnie w Ustrzykach Dolnych i zaraz mam autobus powrotny.
Wehikuł czasu, no to byłby cud.
Wczoraj była ostra wyprawa w góry z poznanymi w schronisku ludźmi.
Mam jeszcze wiarę, odmieni się los.
No super, na końcu mi zrobili jeszcze kotlety i ryż pyszny obiad.
Sto kwiatek do lupy wetknę i kwiat.
Chyba wyprawa się udała. Zobaczymy w Łukowie, jak to wszystko odczuję.
Tylko nocą, a do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą. Nie, o nie. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie.